Witajcie widzowie, z tej strony wikx osiem E K. Dzisiaj będziemy nagrywali trzynastą część sposobów z problemami. Ostatnia seria była jakieś osiem miesięcy temu na kanale w lutym. I co? Będzie z nam, grał z nami yy, Wibixu
Witam.
i, fe, i Failboch.
Nie witam.
No. Także co, widzimy się już jak po pokonaniu bossa, jak spotkamy jakichś ziomeczków, żeby film, żeby nie przedłużać filmu. I zapraszam do oglądania. A więc widzowie, teraz będziemy szli na jakiś bounty, żeby nie było nudno i spróbujemy znaleźć sobie jakiegoś typa. I jak będziemy podjeżdżać, to wam odpalę. Teraz właśnie widzowie będziemy bili bota i dojeżdżamy typków, żeby nie siedzieć.
Łe. Ej, weź to ktoś. Granat widzę.
Czekaj, bo mam zeza. O, już nie mam.
Dobra. I bierzemy safe'a i widzimy się na ludziach. Dobra
Tam są.
Widzę, widzę!
widzowie, no właśnie tutaj się biją. Dojeżdżamy, gdzie?
Ucieka.
Widzę, widzę, widzę. Ja go gonię.
Czekaj, na lewo jeszcze.
Tylko jeden ucieka.
Już nie wiem.
Co na lewo?
Wali do mnie z gór. Kurwa.
Dobra. I teraz tak. On grinduje chyba. Nie. Co on robi?
Chodź, chodź, chodź do mnie.
I lecę, lecę, lecę.
Powrót!
Wybiksu, wybiksu.
A nie, jednak nie powrót.
Chodźcie, chodźcie, wyspa, wyspa, wyspa. Wsiadamy w auto.
Czyli co, jednak uciekamy od tych typów?
Jaka wyspa?
No ta, nie, będziemy na, na górze mieli typów.
Co to za dwa klucze?
Chodźcie, o tam, o tam, tam, tam.
Typy!
O tam też, tam też. O tam, chodźcie, chodźcie, chodźcie. O tam za górką to dosłownie.
Leć miotłą, no.
Tu się wszyscy rezują teraz.
Nie mam miotły naładowanej.
Okej. A tu już, już wszyscy teraz.
Ej, zrezowali się tu!
Wiem właśnie.
Bliziutko fest!
No, po dwóch stronach.
Nie złapałem się. Dawaj, dawaj go, dawaj go!
Czekaj, bo Wibiksu się bije.
Czyli w który wjeżdżamy?
dwadzieścia siedem! Dead!
Brawo.
Po lewej, po lewej!
Kolejny właśnie wiem. No.
Wali do mnie.
Z górki uwaga.
Widzę, widzę, widzę. Rakieta!
E, leci!
Rakieta.
Na mnie!
Ja go wykryję.
Zabije mnie!
Plecy, plecy!
Zniszczy mnie!
Plecy. Chyba. Tak. Jest krakt ma.
Co to jest?
Ej, wybił mnie. Pomóż. Dobra. Lecę. Czekaj. Ja się nie mogę wydostać. A, no fajnie. Nie mogę wyjść.
Aha.
Czekajcie, już lecę.
O.
Spróbuj uciec. Wziąć karty i uciec.
Dobra. Staram się.
Ta podłoga jest z tego. Z B B X-u.
Dobra. Dobra, leży jeden.
O, drugi to mi
Dead.
Co?
I teraz tak, wasze karty.
Ta, jeden, jeden jest z sejfu tego, co jest ten boss.
Tu jest ten. Ja biorę tak, muszę leczenie, to...
A druga jest ten. No po prostu w sejfie może się trafić.
I ty po drugiej stronie masz, tak?
No.
No ja tam, o widzisz.
Dobra, widzowie, widzimy się znowu, jak zrezujemy tutaj panów. Widzowie, tutaj właśnie rezujemy chłopaków i zbierzemy lód i próbujemy kogoś zwukejować. Bo dobrze idzie na razie w tej rundzie, tylko mało nagrywam. I za to przepraszam. I jeśli film mi się spodoba, to proszę o ła- <laughs> proszę o łapkę w górę i subskrypcję.
Dobrze idzie, trzy kile mamy.
Widzowie, tutaj przed nami są ludzie i właśnie się w nich bijamy.
Jak my kewa nie mamy, to co się wbić?
Uwaga na górze. Na górze, na górze. Nie, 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 nie tu.
Do zona leci, nigdzie się... No i ten się wbił, no.
To lądujemy tu i będziemy na daleko.
Chodź, rzu- rzucę splasha.
Jeden jest low ground. Gdzieś.
Biją mnie.
Gdzie wy jesteście? Dobra, widzę was. E, tutaj chodźcie do prawej, do prawej, o tu. Tu jest jakiś ziomek. O tu, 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 no. Tu, leci.
Zaleci. dwadzieścia osiem.
Dobra, nice. Ja mogę tam podlecieć tą.
Nic.
dwadzieścia siedem.
Ej, plecy,
E!
Leci za nami, za nami.
plecy, no. Widzicie go?
Dół trzydzieści pięć.
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa.
Ja go dojeżdżam.
Tam.
Co za...
On uciekł.
E, tu w środku jest jeszcze. Ucieka.
Czekaj, widzę go. To wy? Dostaję, dostaję! Dawaj, dawaj go, fail. Uważaj, uważaj.
Dwóch jest! Ty oszuście mały!
O, ja też dostałem, dobra.
A.
Wixu, wszystko w twoich rękach.
Uciekaj. A gdzie on jest?
Y, on, właśnie dwójka tu jest. Czekaj, oni się leczą.
A.
Też się leczy, dobra. Jeden na sto. Dobra, więc widzowie, widzimy się w kolejnej grze.
Dobił mnie.
Widzowie, tutaj lecimy w drugiej grze na miejscówkę. Teraz będzie dużo typa, bo to hot drop. I widzimy się, jak będziemy lądować, czyli dosłownie za parę sekund. Dobra, widzowie, lądujemy.
Nie zda.
Jest tutaj z dwa trio. Ojojoj, mnie lekko.
Składy gramy, bo nie ma trio, ty.
Tak, przepraszam, przepraszam.
Kolego, miły.
Dostał dwadzieścia sześć na dachu. Na dachu żyje, nie żyje. Tam kolejny.
Żyjesz czy nie żyjesz, zdecyduj się.
<laughs> Czekajcie, idę go dobić.
A to typ, a nie on chyba.
No ja wiem, wiem.
Nie, nie, idzie, idę go dobić.
Ja mam też miłego pana.
Ja jestem tragiczny.
Ja jestem nad tobą.
Pomóżcie. Nie mam, nie ma mamo, nie ma mamo.
Zaraz.
Loa ma dosłownie, ale dobra.
No, no.
Tu jest drugi, który leży.
Gdzie ty jest?
Drugi, który leży, on mnie dobija. Dobra, panowie, radźcie sobie. I tak. Jeden ma loa, a drugi leży. Czekaj, bo w Wibixu też ma chyba ludzi. Ta.
Nie, ja mam to.
Uważaj, uważaj. A nie, dobra, dobra, dobra. Ja zmieniam na failbocha, zobaczę, co się u niego dzieje.
A gdzie oni są?
Właśnie i, i tu gdzieś się podnoszą. Nie, na dole chyba, niżej, niżej, niżej. Tak mi się wydaje. O, coś tam widziałeś, budowanie jest. Dalej.
Jeden to jest aura, drugi to jest taki F N C S-owy.
Zabiłem.
Brawo. Możliwe, że tam. To weź podejdź pod nich.
Tam, tam, tam.
Dobra, Wibiksu, pomóż mu.
Czekaj, muszę się wyleczyć, bo mnie obił.
Dobra.
Macy skończyły.
Spokojnie, o tak.
O, no, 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 weź to, weź to. Ja nie wiem, gdzie oni się mogą tu znajdować, bo ja tej miejscówki nie mam oklepanej. Eee, dobra.
Mam to.
Dobra. Fail, bo tutaj ładnie.
Lecę do ciebie.
Pomóż mu Wibiksu. Dwójkę ma. E, trójkę,
Ty ich to
Dwóch masz, dwóch
trzeci, trzeci.
podnieca, że mnie w trójkę biją.
masz.
Trzeci, trzeci, trzeci. Uważaj, uważaj, bo to wszystko ich. Dobrze, pomóż mu. Uważaj, uważaj.
Jeden dead.
Brawo. Kolejny, nad tobą, nad tobą, uważaj, dobrze. Trzeci chyba jest, tak mi się wydaje, bo lotnia była. Wierzę w niego.
Plecy.
Plecy, plecy z basenu się bije.
Bas.
Dobrze, dobi, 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 dobi.
Basen jak coś.
Postaram się.
Dobra, bierz to i zabuduj się.
Na mnie małe potki z granatnikiem.
On ma, on ma, on ma, on ma. Uważaj tylko, żeby ci nie podmienili teraz. Brawo, dawaj.
Nie!
Raz przeładuj. I wierzę w niego. Wierzę, to nie, to nie jest jego.
Czekaj, czekaj.
Dobra, na hita go masz.
Czekaj, bo obaj mają siebie na strzała praktycznie chyba.
Brawo.
No.
I teraz możesz nas podnosić. I widzimy się, widzowie, jak Wibiksu nas podniesie.
Na giełkę.
Gdzie?
Ziomki lecą tutaj,
Lecą.
Gdzie?
blisko na nas. Lecą na nas właśnie panowie. E, trz-, trójka od lewej i jeden od prawej.
Mogę ramem.
Poleciała rakieta w jednych. Jeden za drzewem, myśli, że go nie widzi.
Uważaj, A W P.
Tu!
Dostał sto trzydzieści!
Mamy, mamy zeskanowanych.
sto trzydzieści!
Dead!
Brawo! Jeden sto trzydzieści dostał.
Zesprejowałem dziada!
Za tym. Chodźcie tego w tego.
Lecą!
Dawaj tego, dawaj tego!
Wszyscy na mnie!
Czekajcie.
Ja nie żyję. No.
Tu siedemdziesiąt też.
Zabił, zabił mnie w locie. Nawet nie zdążyłem.
Nie mam maców, ja uciekam.
Brawo.
Dwóch dead!
Brawo.
Ty, nie mogę tu...
Ja potrzebuję pomocy, bo ja nie mam maców.
Ty postać.
Dobra. Pomóżcie. Dobra. Dobrze, brawo. Ja potrzebuję pomocy z nim. Dostał sto siedemdziesiąt. Nie żyje. Dobra. Idę ci pomóc, poczekaj. Mał, miał hajs.
osiemdziesiąt jak coś.
Dobra.
Ucieka!
Widzę, widzę.
Krakt!
Pięknie. Leć za nim impulsem, no.
Gdzieś w
Gdzie jest?
W krzakach, w krzaku, w krzaku, w krzaku, w krzaku, widzisz?
krzakach, w krzakach.
W tym krzaku.
Widzę, widzę, widzę.
Ryj.
To sto dwadzieścia!
Aha, fajnie.
Brawo.
Brawo.
Dead.
Dobra, możecie mnie zarezować.
Tak, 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 tak. I widzowie, widzimy się, jak zrezujemy Wibixy, ja lecę po kartę. A więc widzowie...
Schowałem się do domku.
Dobra, dobra, ja tutaj do was rzutuję. Widzowie, nie nagrywało się, ale...
Z górki ładują.
Właśnie wiem, oni z dwóch stron. Macie te mini?
No da, rzuciłem ci gdzieś tam.
No to dobra, to może... A, musimy do zona, ja lecę te... Bo ja nie przerotuję tego. No. Uwaga, uwaga, bo oni z górki gdzieś, oni się czają u nas. Ja spadam tutaj w dół.
Widzę!
Ja w dół spadam.
Ja schodzę w dół.
Ja też spadłem, no.
Dostał!
Chodź w dół, chodź w dół, chodź w dół.
Czekaj, czekaj, bo ja go zabiłem prawie.
Dobra, to czekaj, ja się przyleczę i pomogę ci.
Nie, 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 nie leć. Ja schodzę tam do was.
Dobra. I widzowie, widzimy się za chwilę.
Dostał sześć osiem.
Widzowie, tutaj kolejni przeciwnicy. Uwaga, krakt! Czekajcie, ja rakietnicy, proszę, czekajcie.
Puszczaj, puszczaj.
Nikt nie dostał, nie ma ich tam blisko. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Uciekają drugą stroną. Ktoś tu jest na pewno. A nie, nie ma nikogo, wszyscy poszli.
No my też musimy uciekać, tak jakby, bo w zonie się...
Też racja. Ktoś tu blisko lata.
Jedna rakieta.
E, tutaj widzowie, mamy walkę z kolejnymi.
Uciekł.
Widzę, widzę, oni na górce, na górce będą nas czekać. I nade mną, nade mną.
Czekaj, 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 nie?
Dobij, dobij.
Dobiłem, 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 panowie.
Brawo. Chodź tu.
Ale ładują inni do mnie.
Ja cię obudowałem. Masz macy dla mnie?
No ja właśnie też nie mam masy.
E, Leżą.
Rezują się plecy, no.
Nie podnoszę ich nawet.
Tu, leci. Chwila. Chodźcie, chodźcie tu. Bardziej z tej strony.
Run.
Przesuwajmy się.
O!
Chodźcie się zakradnijmy tak. Ej, ej, typ!
Ja leżę, ja leżę praktycznie, mam dwa H P.
Brawo!
osiemdziesiąt.
Dobra. Ja się muszę wyleczyć.
Uważaj, plecy A W P.
Macie coś na biało?
Masz?
Dzięki.
Na biało? Mam pizzę, ale to nie ma sensu.
Widzowie, zaraz się wyleczymy i... Tutaj, tutaj, tutaj.
Bo on będzie tak
Strzelajcie,
Ej, ej,
nerwiający.
strzelajcie.
przy mnie, przy mnie.
dwadzieścia!
Wiem, wiem, wiem.
Tam jest. Tam jest jeszcze.
Uwaga, wupa z góry będzie. Tak bardziej z góry. Chodźcie, podejdźmy w nich.
Nie, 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 mamy dobrego zona, mamy dobrego zona.
A ja musimy i tak do nich.
O, no już teraz.
Chodźcie teraz, o tu są splesze.
Sprawdzę w sumie.
Chodź, Wibiksu.
Chodź do niego, chodź do niego.
O tu, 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 chodźcie. Tu są splesze.
Bo...
Biegnę, biegnę, biegnę.
Jeden i drugi.
A, dobra, teraz mi to wyszło.
Plecy się za nami biją. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O tu jeden, tu i tu drugi.
Ja nie potrzebuję jak coś.
Dobra, no wiem, wiem, wiem.
Leć.
Tu są, są, są.
trzy siedem.
Gdzieś, gdzie on lata? Nad nami. Chodźcie w niego.
Nie, on na drzewie jest, to nie ma co.
Nie, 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 nie.
Okej. Na którym?
Tam dostał, tam dostał dwa razy trzy siedem.
Dobra, już wiem na którym.
Le, idzie, leci, dawaj w niego.
Gdzie?
Krak!
Chwila.
Zero.
Widzę!
Wie, wjeżdżaj w niego, wjeżdżaj.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Dead leży, dobijcie z tego i weźcie z niego lód.
Weź go dobij, bo ja taranem.
Wipiksu, dawaj, ja od górki idę. Dobrze.
Złoty spas, złoty spas dla kogoś.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie.
Nie, ja nie mam szansy tam. Ja mam złotą kołkową.
Dobra. Ja jestem już prawie w zonie.
Spokojnie, tak. Wszystko pod kontrolą.
Tamtą.
Dobra. Czy na, na waszych znacznikach!
Musimy...
Na plecy od nas. Lecą, lecą.
Wiem, widzę.
Bierze ten.
Spam w niego, spam w niego.
Tak. Biało ma.
Zero, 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 możemy wjechać.
Spamię, spamię, spamię.
Dostaję A W P. Podnieście. Dobra, git. Jeden trzyma, jeden rezuje.
Podnosimy razem.
O, dobra, no. Ja nie mam nic na biało.
Jak ktoś... Ja pu... Ty, ja puszczam. Dobra.
Dobra.
Ja sulu... Mogę ci sulu... Sulu...
No to daj. Wiem, o co ci chodzi.
Nie, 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 teraz to tu. Tu ty. W tym boksie.
Ja mu rzuciłem. W tym?
Ta, faktycznie.
Tak.
Dawajcie go.
W zona, w zona, panowie. A dobra, tu jest już.
Mamy, mamy.
Czeka.
Sto, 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 sto! Się śmieliście, że nie trafię z tej kołkowej.
osiemnaście white.
Ej, ładują z góry!
Widzę. Dobra, ja przychodzę.
Zakrad zakradają się, oni się tu biją.
A wy uciekliście trochę.
To tak, no.
Zamykam go. Zamknięty. Jest. Dead. Biorę slurpy.
Slurp.
Czekajcie, dajcie.
Charge!
Cztery sp...
Charge! Charge! Weź go.
Ja, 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 ja.
To weź, weźcie. Musimy to wygrać, musimy to wygrać teraz. Yy.
Tam.
Dobra, widzowie, lecimy teraz do burzy.
To czekajcie, bo prawie miałem dwie pompy w ekwipunku.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Yy, ty, to, to można liną, a nie, nie można ziplinem. Dobra, właśnie.
Nie, nie musimy lecieć, bo ja zginę. Yy, Tyrolka.
No ja też właśnie tyrolka. I tu, do góry, do góry, tu macie kolejnego. O tego.
Plecy!
Do góry.
Tu!
Aby do, abyście się do góry dostali. Na mnie.
Kraft!
Nie żyje.
Żyjesz, żyjesz, żyjesz. Ja... Nie możemy po ciebie pójść, bo to nie w zonie.
Ej, na mnie typ!
Wiem, wiem. Dwójka już.
Inny przylecieli!
Jak zejdziecie, to ja mam... Ja jestem w zonie, musicie mnie podnieść.
To za chwilę, za chwilę. Chwila, mamy ziomków sami. Zrzucam.
Wąk, weź spróbuj zejść.
Przechodzę do ciebie.
czterdzieści.
Zejść.
Ja, ja po, idę po niego.
No ja też slu- slurpowany.
Widzowie, widzimy się dosłownie za chwileczkę. Tutaj. Ty.
Jednego mam, chodź.
Idę, idę.
Typ tu za drzewem stoi jak coś.
Daj, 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 daj slurpa, slurpa.
Krat!
Dzięki. Ja walę slurpa i do zona, zona.
Chodź do zona. O nie tu. Dead!
Brawo. High grounda zabiłem. Kolejny! Da, bij go, bij go, bij go! Brawo, brawo.
Dead!
Lećcie, lećcie beze mnie. Lećcie, lećcie zona, lećcie zona. A dawajcie, dawajcie, podnieście, podnieś, podnoś, podnoś, podnoś. Zona masz, zona masz.
Czekaj, bo to jest inny typ!
A kolejny, kolejny, dobra, nieważne, nieważne. U, u, dosłownie obok masz, dosłownie obok.
Czekaj, dobra, ja się biję.
W którą? W tamtą muszę iść.
Y, jesteście jedynym... A, no już. <laughs> No już solo. Do góry możesz lecieć.
O!
Nice try. Dziękujemy widzowie za oglądanie.
Przestraszył mnie.
Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i co? Nara.